Hej siemanko, z tej strony Hubert, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy poradnik, jak zrobić krzesło w Minecraft. Więc zacznijmy. Na dwie kratki wysokości dajemy dwa bloki. Na te bloki dajemy tory i wagonik. Popychamy wagonik, żeby był na ostatnim bloku. Niszczymy te dwa bloki. I teraz dajemy tutaj blo- bloki, tak jak ja. I dajemy tłok, żeby był skierowany na dół. No i ostatni etap to dać yy, ten schody. O. No i ostatnim etapem jest dać pochodnie z czerwienitu. I teraz wszystko niszczymy. I już mamy ten krzesło. Więc to był poradnik, jak zrobić krzesło w Minecraft. Więc pa pa!